Oskar Pyta o Miasto, Fundacja NaprawSobieMiasto, Szymon Pifczyk, strona Kartografia Ekstremalna. Porozmawiajmy sobie o migracjach. Z analizy tych wszystkich danych yy, można sobie ładnie namalować, skąd ludzie przenoszą się dokąd, dokąd, jak dojeżdżają i tak dalej. Ty zrobiłeś kiedyś taką mapę, która to tam pokazywała i można było się tam oczywiście dowiedzieć, które gminy się w jakiś sposób wyludniają. Natomiast można też było się dowiedzieć, które gminy w jakiś sposób zyskują i kosztem, jak, jak, kosztem kogo. Także gdybyś tam opisał mniej więcej, co, jakie informacje wyciągnąłeś.
Jasne. Więc ja może się skupię na tej naszej aglomeracji śląskiej. Czasami będę tak nawiązywał do innych. No ale właśnie nasz region jest niestety, niestety tym, z którego, kosztem którego inne regiony zyskują. My mamy, to jest w ogóle bardzo ciekawe, bo jak sobie spojrzymy na mapę, skąd aglomeracja śląska zasysa, zasysa ludzi, to są te same regiony, które by były na tej samej mapie pięćdziesiąt lat temu. Czyli to jest głównie południe województwa śląskiego, czyli tam Rybnik, Bielsko, północ województwa śląskiego, czyli Częstochowa, trochę województwa opolskiego, głównie ta zachodnia część, bo ta, przepraszam, ta wschodnia część, bo ta zachodnia już ciąży bardziej ku Wrocławowi. Najbliższe części Małopolski, czyli głównie tam Oświęcim, Chrzanów, Olkusz, te, te rejony i województwo świętokrzyskie. I to jest, te rejony od zawsze, od zawsze ciążą ku aglomeracji śląskiej. Natomiast problem z tymi regionami wszystkimi jest taki, że tam już tam nie ma przyrostu naturalnego. Tam ludzie już nie mają dzieci, szczególnie jeśli chodzi o gdzieś tam wschodnio, wschodnie województwo, wschodnie województwo opolskie i świętokrzyskie, północna, północna część Śląskiego. Tam wszyscy wyjechali, czy to właśnie już do nas, czy wyjechali za granicę. Zostało bardzo mało młodych ludzi i tam są bardzo niskie współczynniki urodzeń, więc nie ma tak jakby skąd ciągnąć już tych ludzi. Trochę lepiej jest na południu województwa śląskiego i tam w zachodniej Małopolsce, z tym, że tutaj jest ten problem, że mm, rywalizujemy z innymi aglomeracjami bardzo mocno.
Krakowem.
Z Krakowem i jeśli chodzi o południowo, o, o okręg rybnicki, to też z Wrocławiem. To jest w ogóle bardzo ciekawe, że okręg rybnicki dużo bardziej ciąży ku Wrocławowi niż ku Krakowowi. Um, ale tak ta, tak jak mówisz, no, głównie Kraków jest takim y, konkurentem aglomeracji śląskiej, no, z powodu tej bliskości geograficznej. Jest tylko tam chyba siedemdziesiąt kilometrów między Katowicami a Krakowem. Y, i, I dobra droga, kolej trochę, no, trochę gorsza, nawet bardzo gorsza, ale widzimy, że są te autobusy, takie, te, te busiki prywatne, które bardzo mocno między tymi dwoma aglomeracjami ciążą, przepraszam, krążą.
Dobra droga.
I, i teraz jeśli chodzi o tę migrację, to my stąd zasysamy, a gdzie oddajemy? Oddajemy przede wszystkim do innych dużych miast, szczególnie Kraków, Warszawa, Wrocław właśnie. Trochę w mniejszym stopniu Poznań, ale to dlatego, ja podejrzewam przynajmniej to dlatego, że my mamy trochę złe połączenia z Poznaniem, jeśli o tym pomyśleć. Nie ma tam żadnej drogi szybkiego ruchu, czy ani ekspresówki, kolei też nie ma, bo albo trzeba jechać przez Łódź, albo przez Wrocław. No to jak już się tam jedzie, to już lepiej zostać w Wrocławiu, niż jechać do Poznania. E, a czemu nie w Łodzi?
Czemu nie w Łodzi?
No Łódź to jest podobny region do naszego. Region poprzemysłowy, który po tej transformacji ustrojowej bardzo mocno oberwał i no, trochę się nie podniósł do, te, do tej pory. I to jest w ogóle ciekawa, cieka, ciekawa sprawa, bo warto by się zastanowić, dlaczego się nie podniósł. I czy są jakieś rejony, które się podniosły po czymś takim w zachodniej Europie, czy gdzieś w Stanach Zjednoczonych. I nasz region na przykład najbardziej się wzoruje na Zagłębiu Ruhry w Niemczech, co osobiście uważam, że nie jest do końca dobrym pomysłem, bo Zagłębie Ruhry, one się nie podniosło nigdy. Ono jest oczywiście bogatsze od nas, ale na, na w porównaniu z resztą Niemiec, to jednak to jest region raczej biedny. A czy są takie regiony gdzieś w indziej? Ja bym na przykład,
No, w Pas-de-Calais.
to jest podobny case jak Zagłębie Ruhry. To jest chyba nawet jeszcze gorzej, bym powiedział, bo zarówno Walonia, czyli południowa część Belgii, jak i właśnie Nord-Pas-de-Calais we Francji, rejony też przemysłowe, które właśnie one kiedyś były bogate, tak jak my, natomiast nie zdołały się prze, przebranżowić, nie zdołały tak jakby przestawić tej gospodarki na te nowe tory. Ale są takie przykłady, które dały radę. I ja bym na przykład, ja jestem wielkim fanem Pittsburgha w U S A. To jest takie miasto, z którym, o którym może nie, nie słyszymy jakoś najwięcej, ale jest ciekawe porównanie na przykład Pittsburgh versus Detroit. Detroit często też, może bardziej Łódź, ale nas też czasami się porównuje z Detroit, bo tam też jest... Pod...
Pittsburgh to był przemysł stalowy?
Przy Pittsburgh przemysł stalowy, ale też górnictwo. Znaczy w samym Pittsburghu raczej przemysł stalowy, natomiast w tej okolicy wszędzie jest górnictwo, z tym, że to nie jest takie do końca górnictwo jak nasze, bo to tam jest górnictwo odkrywkowe. Oni po prostu te góry, tam to jest bardzo górzysty rejon, oni po prostu te góry przekopują, to nie muszą schodzić w dół tak jak u nas w kopalniach. I ten Pittsburgh oczywiście to nie jest też taki przykład, że o, tam jest wszystko super, ale w porównaniu z tymi innymi miastami tego Rust Beltu w U S A, on sobie całkiem dobrze daje radę. I na przykład um, mówiliśmy o spółkach technologicznych tutaj między, między jak czekaliśmy na drugą część, e, na przykład Google ma bardzo duży um, oddział w Pittsburghu zajmujący się augmented reality, czyli tą rozszerzoną rzeczywistością. Um, I wydaje mi się, że inne firmy, chyba Facebook też takie coś ma tam. Um, I to jest właśnie, um, dlatego, i dlatego ja bym na przykład był, uważam, że byłoby dużo ciekawiej, gdyby spojrzeć na ten Pittsburgh e, niż na te Zagłębie Ruhry. Bo Zagłębie Ruhry, no one tam coś tam próbuje, ale jak spojrzymy sobie na naj, najbiedniejsze gminy Niemiec, odliczając tą część wschodnią, to cały top to jest właśnie Bottrop, Essen, jakiś tam Duisburg, Dortmund i tak dalej. Wszystkie, wszystkie te największe miasta Zagłębia Ruhry. Um, No i Łódź ma podobną, podobną sytuację jak my. Ale mm, też w tym momencie chciałbym, chciałbym też zauważyć ciekawą rzecz, um, że jest takie przekonanie, że nasz region został i tak potraktowany ulgowo e, po tej transformacji w latach dziewięćdziesiątych w porównaniu na przykład z Łodzią czy z Wałbrzychem. E, Z tym, że no, może to jest prawda, może nie, natomiast tak jakby ten, ten cios, który my dostaliśmy, on i tak był większy, okazuje się, niż te, niż te miasta. Bo jeśli prześledzimy sobie um, zmianę zatrudnienia, to wszystkie miasta, które do dzisiaj mają najmniej liczb, najmniej zatrudnionych w porównaniu z dziewięćdziesiątym piątym rokiem, są w aglomeracji śląskiej. I to jest szczególnie Bytom, Piekary Śląskie, Świętochłowice, Siemianowice, Ruda Śląska, Zabrze, Katowice chyba akurat też mają mniej, ale już nie, nie są, nie są w tym, w tej, w tej, w tej gronie, w tym gronie najgorszych miast. I co więcej, jeszcze tu jest też drugi wymiar. Jakie to były miejsca pracy? I ja na przykład, no niestety GUS nie daje nam super dokładnych danych, ale daje nam dane w podziale na, płeć, na płeć, kobiety, mężczyźni. I my wiemy, że w Polsce historycznie mężczyźni zarabiają dużo więcej niż kobiety. Jak sobie spojrzymy, to jeśli chodzi o utratę miejsc pracy dla mężczyzn, to ta, ten spadek jest jeszcze większy. W Bytomiu osiemdziesiąt pięć procent miejsc pracy dla mężczyzn zniknęło i już ich nie ma do dzisiaj. No to jak sobie pomyślimy, no to jest ogromna liczba. Szczególnie, że tych miejsc pracy dla kobiet zniknęło trochę mniej, ale po prostu ich było mało już yy, z samego początku. I no, co takie miasto ma zrobić? Nie za bardzo wiadomo. Same to miasto się nie podniesie, trzeba jakiegoś, jakiejś pomocy z zewnątrz.
Ale wróćmy do migracji, bo w sumie tak yy, yy, bardzo często są stawiane tezy, że na przykład, że Katowice tak naprawdę się no nie wyludniają kosztem Warszawy, tylko tak naprawdę ludzie się przeprowadzają do domku pod lasem, który jest tak naprawdę w granicach Mikołowa na przykład, i, i sobie tam mieszkają miło i przyjemnie i mimo wszystko oni są tutaj. Chociaż w sumie jak ja przeglądałem te, te różne dane, to chyba nie do końca to jest prawda.
Ja właśnie nienawidzę tego argumentu, naprawdę go nienawidzę, bo to jest, to jest, to jest argument, który, który za, w sensie to, tą wymówkę to nie jest prawdziwy.
Dlatego go powiedziałem. Ale czy on jest prawdziwy w ogóle?
To wymówka zawsze wszyscy samorządowcy śląscy zawsze ją mają, kiedy są postawieni przed tym pytaniem, co się dzieje z tymi ludźmi, których nie ma. Bo jeśli sobie spojrzymy na wszystkie nasze miasta, one tracą po tysiąc, dwa tysiące ludzi co roku, to jest bardzo dużo. I właśnie wtedy jest zawsze to, o, bo ci ludzie się prowadzili do Mikołowa, do gdzieś tam indziej, nie, pod Bielsko, nie wiadomo, ale oni jeżdżą tu do pracy. Ale to nie jest prawda. W Katowicach może nie jest aż tak źle, bo faktycznie mamy tak jakby te przeprowadzki poza obręb aglomeracji może nie są aż tak, aż tak, w sensie one są powszechne, ale też przeprowadza się dość sporo ludzi spoza aglomeracji. Natomiast jeśli spojrzymy na miasta takie jak Gliwice, to tam jest dramat, naprawdę dramat. One tracą co, co, co roku po trzysta mieszkańców na rzecz Krakowa czy Warszawy, a zyskują pięćdziesiąt, nie więcej. Więc jest minus dwieście pięćdziesiąt ludzi na rzecz tych dużych aglomeracji. Na rzecz oczywiście ościennych miejscowości, szczególnie mniejszych, też, też tracą ludność i to może faktycznie nie byłoby takie złe, tylko że problem w tym jest taki, że na rzecz tych ościennych ludzi stracą sto mieszkańców, a na rzecz Warszawy stracą dwieście mieszkańców. Więc to nie jest, to właśnie jest kłamstwo. To, to nie jest prawda, że ci ludzie przeprowadzają się tuż za granice miasta i dlatego Katowice czy Gliwice tracą mieszkańców. Oni się przeprowadzają do innych wielkich miast Polski, a nie do Mikołowa czy do, czy do Sośnicowic.
No tak, no ale czy w tym momencie praca w takim Krakowie jest rzeczywiście aż tyle lepsza, żeby tam się przeprowadzić? Bo w sumie Gliwice to jest całkiem sympatyczne miasto, niekoniecznie duże, łatwy dojazd jest właściwie wszędzie, korki, korki są <laughs> na pewno mniejsze niż w takim Krakowie. Yy, przyroda jest obok, jest jakieś, jakiś, jakaś oferta kulturalna, jest stosunkowo blisko do Katowic, gdzie jest dodatkowa oferta kulturalna. No i mimo wszystko w sumie chyba zarobki są i tak jedne z większych w kraju, jak się policzy statystycznie, bo to tam jest chyba miasto, nie wiem, na pewno jest w pierwszej dwudziestce, jeśli nie jest w pierwszej dziesiątce. Yy, ta, aż tak taki Kraków jest atrakcyjny, żeby tam warto pojechać?
Wchodzimy trochę na takie pole spekulacji, ale podzielę się swoją opinią. Jeśli spojrzymy w dane, to zobaczymy, że w tych miastach śląskich nie przybywa miejsc pracy w ogóle.
Ale Gliwice właściwie, tam cała, cała strefa przemysłowa na zachodzie miasta, no to są właściwie wszystko nowe firmy, tam jest mnóstwo zakładów. Można, taki argument można powiedzieć, nie wiem, o Katowicach, gdzie rzeczywiście powstają jakieś teraz nowe biurowce, ale to praca tam w nich będzie dopiero za jakiś czas i rzeczywiście zakłady katowickie raczej się zamykają niż powstają nowe. A w Gliwicach no, kopalnie zostały zamknięte, huta została zamknięta, ale mamy Opla, no on się teraz jest taki na krawędzi, może go tam zamkną. No ale jest wiele innych takich zakładów, które jednak są nowe i, i oferują pracę, tak?
Więc tutaj jakby problem jest dwu, dwu, pod dwoma kątami. Pierwszy kąt jest taki, czy młodzi ludzie chcą pracować w fabryce. I wydaje mi się, że jakby w naszym regionie przynajmniej połowa młodych ludzi kończy studia. Więc jeśli kończy te studia, to raczej wyobraża sobie, że po skończeniu studiów będzie miała, czy to jeśli inżynierskie, no to wiadomo, że w fabryce, ale raczej w biurze w fabryce. A jeśli inne, no to wyobraża sobie, że będzie gdzieś tam w biurze przy laptopie siedziała i coś tam klikała.
Więc w takim wypadku praca przy taśmie, przy fabryce nie jest do końca spełnieniem marzeń tej osoby i oczywiście ta praca jest wartościowa, ale ta osoba tego nie widzi w ten sposób, bo ona się nastawia na coś innego.
No dobra, ale w Gliwicach też jest dużo biur projektowych, takich przemysłowych, dużych, nie że tam dziesięć osób przy komputerami, ale są takie przemysłowe, które zatrudniają paręset osób. Jest bardzo dużo dużych firm informatycznych, takich bardzo znanych w kraju i za granicą. Także też jest w sumie oferta pracy dla takich w sumie absolwentów Politechniki, która tam jest, tak?
No i tu, tu, tu właśnie jest też taki ten drugi aspekt. Absolwenci Politechniki pewnie w naszej aglomeracji znajdą pracę, tylko że absolwentów Politechniki jest stosunkowo mało w stosunku do całej populacji. Bo jeśli spojrzymy na największe uczelnie w, tutaj w województwie śląskim, no to Politechnika nie będzie, ona będzie w pierwszej trójce, ale będzie to trzecia właśnie. Uniwersytet Śląski wypuszcza co roku, nie wiem, dziesięć tysięcy absolwentów, ekonomiczny pięć tysięcy, Politechnika może dwa albo trzy tysiące. Więc te dwa trzy tysiące faktycznie znajdzie pracę, ale co zrobić z tą pozostałą piętnastu, z tymi pozostałymi piętnastoma tysiącami? I tu, tu, tu właśnie jest ten problem, że jak spojrzymy na Kraków, to mm, te wszystkie centra B P O, outsourcingowe, S S C i tak dalej, to może nie jest szczyt marzeń, ale jest to taka praca, że jak przyjedziemy na święta do babci i powiemy, o babciu, ja tu pracuję w biurze, popatrz, mam telefon służbowy, może jeszcze auto służbowe albo coś. Można się pochwalić, można, jest to taka praca, powiedziałbym, dość lekka, taka praca, że można gdzieś wyskoczyć w ciągu pracy czy coś takiego. Co inne, praca w fabryce jest inna, można będzie lepiej płatna, ale to jest, ta społeczna percepcja jest inna i z tego powodu ona nie jest tak atrakcyjna dla, szczególnie dla kogoś, kto skończył studia, jak praca właśnie w biurze, nawet jeśli to jest stosunkowo prosta praca. I wydaje mi się, że to, że Kraków ma y, tak dużo tych miejsc pracy tego typu, to właśnie, to właśnie powoduje ten sukces w porównaniu z aglomeracją śląską, gdzie jest bardzo mało te, tego typu miejsc pracy. I z tego powodu właśnie młodzi ludzie raczej ciążą w tamtą stronę niż do nas. I to jest coś, można, można się kłócić, że to jest dobrze, że takie miejsca pracy, czy te B P O, B P O outsourcing, czy to jest dobre w ogóle. Prawdopodobnie kiedyś to zostanie przeniesione gdzieś indziej, ale póki co w tym momencie my tracimy ludzi na rzecz Krakowa, dlatego że tam taka praca jest, a u nas jej nie ma.
Czyli ja rozumiem, że obecnie powstających kilka dużych biurowców w Katowicach w sumie dają szansę, że ci ludzie zostaną w Katowicach, tak?
Myślę, że tak. Natomiast też chciałbym zauważyć jedną rzecz. Katowice postawi, i w ogóle aglomeracja śląska postawiły bardziej na tą, na to I T. I to jest super pod tym kątem, że takie procesy będzie ciężej przenieść gdzieś tam, czy to do Indii, czy na Ukrainę, czy nie wiadomo gdzie jeszcze. Ale z drugiej strony jest też znowu mniej osób, które są w stanie robić taką pracę. Bo jeśli sobie na przykład otworzymy w biurowcu K T W, powstało, jest kilka firm zlokalizowanych, jak sobie otworzymy ich ogłoszenia o pracę, to one są bardzo techniczne, te ogłoszenia. One są skoncentrowane na I T, jakieś tam bazy danych, tego typu rzeczy.
Przeciętny absolwent na przykład Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach niekoniecznie jest tym profilem, który byłby w stanie się tam zatrudnić. Dlatego ten przeciętny absolwent Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach jednak mimo wszystko wybierze Kraków, gdzie będzie mieć pracę bardziej w księgowości, czy tam w rachunkowości, coś, czego, czego się uczył na studiach. Natomiast, tak jak mówię, to, że jest u nas I T, to jest paradoksalnie lepsze w długim okresie, bo te miejsca pracy ciężej będzie przenieść gdzie indziej, ale w krótkim okresie my tracimy tych ludzi, dlatego że te miejsca pracy, one są troszeczkę zbyt trudne może dla wielu osób, dla mnie też. I ja bym też tam się nie umiał zatrudnić. A w Krakowie w takim B P O to raczej myślę, żeby mnie przyjęli do pracy.
A powiedz mi taką rzecz, bo w sumie yy, patrząc się na przykład tutaj, yy, kto ostatnio się, jakie, no chodząc po ulicach w Katowicach bardzo łatwo dostrzec różnych obcokrajowców, tak? I to nie mówię tutaj już o, powiedzmy, legendarnych Ukraińcach, ale pojawiają się ewidentnie ludzie, nie wiem, z Japonii, jakiejś Korei i tak dalej, i tak dalej. Jest ich stanowczo coraz więcej i taką stawiam tezę, że to są właśnie przyjezdni pracownicy rzeczonych nowych biurowców, którzy właśnie wypełniają jakieś tam luki, które były, którzy ci pracodawcy potrzebują, że tam jest jakaś obsługa klientów, bo chyba Fujitsu ma obsługę klientów taką telefoniczną, no jak oni, to jest jedno z ich dwóch bodajże centrów, jeśli dobrze pamiętam, na świecie, więc automatycznie obsługują pół świata, więc obsługują i Stany pewnie, i całą Europę i tak dalej. Potrzebują specjalistów, którzy posługują się różnymi językami, niekoniecznie dane osoby z Polski mówią w jakichś egzotycznych językach, tak? Natomiast czy te dane, które tam są dostępne na temat migracji, pokazują, kto przyjeżdża do nas z zagranicy?
To jest ciekawy temat w ogóle.
Bo Ukraińców się analizowało i tam mniej więcej ktoś tam, to, to był taki powiedzmy powszechny temat, ale kurczę, taki, nie wiem, nie wiem, Korei, czy ktoś tutaj przyjeżdża, czy Chińczycy jacyś?
Więc ja bym powiedział, że generalnie z migracjami zagranicznymi w Polsce to jest bardzo śliski temat, bo powiem tak, jeśli chodzi o Koreańczyków, Chińczyków, Japończyków, myślę, że dane o nich są dużo bardziej prawdziwe niż o Ukraińcach, bo te osoby faktycznie muszą mieć taką wizę długoterminową, pozwolenie, pozwolenie długoterminowe na pracę. I wtedy oni muszą faktycznie wyjść do Urzędu Wojewódzkiego i muszą się tam zarejestrować i pracodawca musi, znaczy pracodawca w sumie ich musi zarejestrować i później oni um, są odnotowani w tych statystykach. Nie jest to duża liczba, bo wydaje mi się, że to jest chyba tam około czterdzieści tysięcy ludzi w całej Polsce, więc to nie jest jakoś specjalnie dużo, ale wiemy, ile ich jest to konkretnie. Z Ukraińcami sprawa jest zupełnie inna, bo pewnie też zauważyłeś, że w mediach są różne szacunki, od pięćset tysięcy do tam trzy miliony albo już nawet cztery miliony słyszałem. To jest nieprawda.
Te, te wszystkie liczby biorą się z tego, że prawo imigracyjne w Polsce jest um, trochę chaotyczne. Um, my mamy coś takiego jak, um, jak to się nazywa? Um, generalnie chodzi o to, że pracodawca zgłasza, że chciałby powierzyć pracę obcokrajowcowi. I on to może zgłosić i to nic nie kosztuje i nikt tego nie sprawdza, więc można zgłosić milion takich, takich zgłoszeń, a, to, a przyjdzie w końcu dwóch pracowników na przykład. Więc y, dziennikarze biorą y, tą liczbę tych y, oświadczeń o, o to się nazywa oświadczenie o y, zamiarze powierzenia pracy obcokrajowcowi. Oni biorą tą liczbę i myślą, że to jest tyle, ile faktycznie jest imigrantów w Polsce, co nie jest prawdą.
No tak, jeszcze Ukraińcy przecież też mieli, mają chyba, był taki, nie wiem jak teraz, ale był taki okres, że bodajże mogli przebywać w Polsce do pół roku i potem musieli wyjechać, więc dużo ludzi było zatrudnianych nawet na dłuższe okresy, ale oni siedzieli te pół roku, wyjeżdżali, wracali. Pytanie, jak to było odnotowywane, czy nagle jedna osoba nie pojawiała się jako dwie albo trzy po, po półtora roku.
To, to, jest, to jest właśnie to, o czym mówię. To zgłoszenie można było zgłosić i tyle. Nikt nie sprawdzał, czy to było faktycz, faktycznie wykorzystane w końcu, czy nie było. To było coś takiego, że oni mogli na sześć miesięcy przyjechać, a później musieli na sześć miesięcy wrócić na Ukrainę i potem znowu mogli w kolejnym roku przyjechać na sześć miesięcy. Z tym, że ten, dla tego samego człowieka na przykład pięć firm złożyło trzy, pięć różnych um, oświadczeń, a w końcu on wybrał jedną osobę, przepraszam, jedną firmę, no to, to jakby z pięć razy więcej niż faktycznie przyjechało. I stąd, stąd wynika ta, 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 ta różnica. Um, I trochę zgubiłem myśl, bo chciałem jeszcze o czymś więcej powiedzieć, ale y, dużo lepszym, dużo lepszą, dużo lepsze dane ma Eurostat pod tym względem. I według Eurostatu w dwa tysiące siedemnastym roku w dowolnym momencie, znaczy w takim średnim momencie w roku w Polsce było sześćset tysięcy imigrantów. No to i wydaje mi się, że to jest taka liczba prawdziwa. Um, ale już wszystkich, wszystkich.
Wszystkich, czy, czy...
Głównie Ukraińców, bo tam dziewięćdziesiąt procent imigrantów w Polsce są Ukraińcy, ale wszystkich było sześćset tysięcy. Tak średnio w ciągu roku. I to jest, to wydaje mi się, taka liczba najbliższa prawdzie. Ale jak już mówimy o obcokrajowcach, to ciekawa rzecz. Jak sobie spojrzymy na rozmieszczenie geograficzne obcokrajowców w Polsce, to właśnie um, trochę wynika to, o czym ja cały czas mówię, że ten nasz region śląski, on troszeczkę gospodarczo ym, się opuszcza. Bo jeśli spojrzymy, gdzie są imigranci, generalnie w każdym kraju są oznaką tego, że ten kraj się rozwija i że potrzebuje siły roboczej, której nie da się znaleźć na miejscu. I wewnątrz kraju imigranci osiedlają się w tych regionach, gdzie ta praca jest i jest praca atrakcyjna. Więc jak na przykład spojrzymy na Stany Zjednoczone, no to najwięcej imigrantów ma w Kalifornii, w Teksasie, na Florydzie, na Nowym Jorku. A bardzo mało imigrantów jest w Arkansas, czy w jakimś Kentucky, czy w Luizjanie. I to samo się przekłada na Polskę. Jeśli spojrzymy na Polskę, to najwięcej imigrantów jest oczywiście w Mazowieckim. Mazowieckie to jest prawie że połowa imigrantów w Polsce.
Czyli Warszawa tak naprawdę.
Warszawa, ale nie tylko, bo ym, My właśnie mamy taki troszeczkę obraz Mazowieckiego, że to jest Warszawa i potem jest równina i nic tam nie ma, a to tak nie jest do końca, bo na przykład bardzo dużo imigrantów jest też w powiecie grójeckim, gdzie są sady i to są imigranci pracujący na roli. I ich tam jest też bardzo dużo, tylko że no to jest trochę inny typ pracy. Ale wracając trochę do tematu. I później mamy cztery województwa, przepraszam, pięć województw, które są mniej więcej na równi. I to jest małopolskie, śląskie, dolnośląskie i pomorskie. I wielkopolskie, przepraszam, pięć. Tylko że jak spojrzymy na to, no to śląskie jest dużo większe od tych wszystkich pozostałych. Więc fakt, że my mamy mniej więcej tyle samo imigrantów, świadczy o tym, że względnie jesteśmy mniej atrakcyjni niż te pozostałe województwa. I wydaje mi się, że to jest jakby konsekwencja tego, że ten rynek pracy u nas nie jest aż tak atrakcyjny, jak w, niestety w innych regionach kraju. I z tego też wynikają te migracje, dlaczego ludzie stąd wynoszą się gdzieś indziej za pracą. Po prostu nie ma u nas na tyle atrakcyjnej pracy, żeby, żeby zatrzymać tych ludzi i żeby też przy, przyjąć imigrantów. Oczywiście imigranci są u nas, ale chodzi o tą skalę, że pięćdziesiąt tysięcy ludzi na cztery i pół miliona mieszkańców województwa śląskiego to jest znacznie mniej względnie niż pięćdziesiąt tysięcy ludzi na dwa i pół miliona mieszkańców Dolnośląskiego.
No tak. Czy możemy wyciągnąć z tego jakieś pozytywne wnioski?
Wydaje mi się, że tak. To znaczy, te pięć, mówię o tych pięćdziesięciu tysiącach, że to jest dość mało, ale to też należy wziąć pod uwagę, że kilka lat temu to w ogóle prawie u nas nie było imigrantów. Więc sam fakt, że oni już są, to jednak już mówi, że no jednak jakaś praca tu jest, że jednak, jednak są te braki, braki kadrowe w naszym regionie. Tym bardziej, że kilka lat temu um, imigranci byli już w Dolnośląskim czy Wielkopolskim, a w ogóle ich nie było u nas. Więc my tak jakby troszeczkę nadganiamy pod tym kątem. Druga rzecz, um, jeśli chodzi o migrację, która jest trochę pozytywna, jest taka, że um, u nas G U S też podaje mi migrację pod względem wieku. I u nas zawsze był taki ogromny spadek, jeśli chodzi o ludzi młodych. Czyli wszyscy, którzy byli młodzi, studia i już do widzenia, witaj Kraków. Natomiast teraz jest trochę inaczej. Gliwice i Katowice zaczęły mieć wzrosty ludzi tuż po studiach. Czyli, że ludzie tuż po studiach zaczęli się tutaj sprowadzać. To prawdopodobnie studenci po prostu zaczynali się, zaczęli się meldować w Katowicach i w Gliwicach.
Studenci zostają.
To znaczy, że mają jakiś, um, mają intencję zostania. Inna sprawa, że to też ma drugą stronę medalu, bo faktycznie oni tuż po studiach, ta, to, to jest w grupach wiekowych pięcioletnich, czyli ta grupa dwadzieścia pięć dwadzieścia czteroletnich, dwadzieścia pięć dwadzieścia dziewięć lat yy, ma ten wzrost, ale później kolejna spadek totalny. Znowu trzydzieści do trzydziestu czterech, kiedy zaczynają się awanse, okazuje się, że u nas ten rynek jest taki dość płaski. Ciężko, ciężko jest awansować, awansuje się do Krakowa albo do Wrocławia, albo do Warszawy szczególnie.
Awansują do Krakowa.
I to jest troszeczkę smutne. I to jest coś, co wydaje mi się, że powinno być no, takim tematem debaty publicznej tutaj na Śląsku. Dlaczego tak, dlaczego tak się dzieje? Ale zostając na tej pozytywnej stronie, samo to, że już pojawił się jednak ten, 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 ten taki pierwiosnek, że jednak już ci, ci tuż po studiach jednak zostają, to znaczy, że oni jednak uważają, że możliwe, że jest tu, jest tu przyszłość, czego nie było jeszcze kilka lat temu. Kilka lat temu każdy po studiach wyjeżdżał. Tylko to jest, to jest, to jest w pewnym sensie jak, jakiś, po angielsku byśmy powiedzieli, silver, silver lining, czyli jakiś taki promyk nadziei.
Czyli cóż, musimy wrócić za cztery lata do kontynuacji tej rozmowy i zobaczyć, czy wyższa kategoria wiekowa została.
No ja myślę, że tak. Znaczy, myślę, że nawet nie trzeba czekać czterech lat. Ja myślę, że duża, duża w tym rola jest samorządu miejskiego, który powinien w różny sposób zachęcać ludzi do mieszkania tutaj, bo mówimy cały czas o karierze, ale kariera to nie jest też wszystko. Czasami się liczy na przykład, no, gdzie mieszkam, czy mam fajne mieszkanie, czy mam tu znajomych, taką sieć, jakąś taką wsparcia, rodziców. Um, więc jeśli byśmy coś takiego, jeśli byśmy stworzyli lepsze warunki niż gdzie indziej, pod tym kątem, to myślę, że ta kariera mogłaby w pewnym sensie odejść troszeczkę na, na boczny tor. Może też by była ważna, wiadomo, że każdy musi pracować, czy tam chce pracować, żeby, żeby coś osiągnąć w życiu, ale ym, jeśli dajmy na to, w Katowicach mamy pełno pustych mieszkań w zasobach komunalnych, może należy te mieszkania, i szczególnie jeszcze w centrum, może należy te mieszkania zacząć remontować do takiego nowoczesnego standardu. Nie, nie w ten sposób, który jest teraz, że o, masz tu mieszkanie i wyremontuj sobie i może będziesz miał niższy czynsz, tylko że faktycznie tak jest teraz właśnie, ale to nie jest do końca dobre, bo to wymaga jednak ym, od tej osoby, która, która, która podejmuje takie mieszkanie, y, no, no, no wymaga jednak tego, że ta osoba to musi zrobić.
Tak jest teraz.
A co innego, gdyby na przykład miasto przygotowywało to już i ten czynsz wcale nie musi być niższy później, może być normalny, rynkowy czynsz, tylko że jest ten, jest ten taki standard, nie trzeba czekać pół roku, aż się zakończy remont, tylko można od razu się wprowadzić i, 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 już jest, i już jest gotowe. I wydaje mi się, że to, to jest, to jest taka rzecz, szczególnie, że Katowice, to jest też takie, taka moja uwaga do Katowic, że Katowice mają taką tendencję wielkich projektów. Jak sobie spojrzymy na miasto, to co dwadzieścia czy co trzydzieści lat jest jakiś wielki projekt. Najpierw była dzielnica modernistyczna, potem tutaj wielka dzielnica przy superjednostce, teraz znowu strefa kultury, ogromne miliardy złotych, ale koniec końców, ja nie wiem, czy to tak dobrze działa. Może lepiej byłoby skierować takie fundusze na jakieś takie mniejsze, lokalne inicjatywy, jakieś niewielkie projekty, tylko coś takiego właśnie takiego mniejszego, co miałoby super efekt na, na, na miasto. I ciekawa rzecz jest taka, że to jest też taka paralela, właśnie znowu wrócę do U S A, bo my na przykład nie mamy takiego mm, rozeznania, ale Nowy Jork to też było miasto Rust Beltu, to też było miasto przemysłowe.
Dzisiaj nikt o tym nie myśli w ten sposób, ale w Nowym Jorku większość mieszkańców pracowała w przemyśle. I później, kiedy ten przemysł zaczął się przenosić do Chin, czy tam do innych krajów Azji, Nowy Jork w latach siedemdziesiątych, no to było dno generalnie. Jak sobie zobaczymy zdjęcia śmieci na ulicach i to takie nie, że jakieś papierki tak jak u nas czasami leżą, tylko naprawdę wielkie sterty śmieci, puste domy, podpalone całe kwartały ulic. Ale później zamiast zrobić, i podobnie było w Detroit, tylko że Detroit zrobiło właśnie takie wielkie, wielkoskalowe projekty, jakieś y, niesamowite autostrady, potem jakiś Renaissance Center, ten, ten budynek G M-u, potem jakieś inne jeszcze niesamowite rzeczy. Natomiast Nowy Jork zaaplikował tą skalę lokalną, czyli wyszli do ludzi i się spytali, co wam nie pasuje w waszej ulicy, co tu można zmienić. I powoli to zaczęli zmieniać. No i jak, jak te miasta wyszły, to trochę widzimy. No oczywiście są wiadomo też inne czynniki, no Nowy Jork jednak miał ten sektor finansowy, który pomógł troszeczkę, ym, pomógł, pomógł to miasto podnieść, ale ym, wydaje mi się, że yy, te clue jest właśnie w tym, żeby posłuchać trochę ludzi, czego oni pragną, a nie, że siedzi urzędnik w urzędzie miasta i mówi sobie, a ja muszę zostawić po sobie jakąś, jakiś spadek i ja zrobię ten spadek taki, że będzie super, niesamowita strefa kultury, czy nie wiadomo co innego. A ta strefa, a tu super strefa kultury, a obok w Bogucicach walą się domy.
Okej, no to cóż, tym optymistycznym apelem kończymy. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.